Siemaneczko ludziska, z tej strony y, czaty. Y, powracam już. Nie wiem, y, może nic się nie zmieniło. Czekajcie, bo coś tu mi nie pyka. E, coś mi tu nie pyka. To jest e, tak jakby kontynuacja. Już czat e, sobie odpalam. Muszę zobaczyć po prostu, czy są jakieś ściny. Najlepiej, żeby nie było. Ale jeżeli będą, to yy, P P P. A teraz fajnie. Yy, bo to nie chodzi o to, że yy, ja mam... Trzeba wszystko to poustawić, bo... Bo to... Naprawdę trzeba poustawiać. Bo po prostu... Po prostu mniejsza o to.